Sporządzony na podstawie tej kopii stenogram zawiera o 30% więcej odczytanych słów z kanału mikrofonowego w porównaniu z odczytami Instytutu Ekspertyz Sądowych i o 40% więcej odczytanych słów zawartych w stenogramie Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji. Wraz z opinią w zakresie fonetyczno-akustycznej analizy zapisów dźwiękowych z samolotu Tu-154M numer 101 oraz cyfrowym przetwarzaniem i analizą dźwięku rejestratora dźwiękowego Mars BM samolotu Tu-154M numer 101 stanowi integralną część kompleksowej opinii zespołu biegłych, o którym wspomniałem wcześniej. Prokuratorzy dokonują szczegółowej analizy tej opinii, w tym stenogramu, począwszy od czasu wypowiedzi do ułamkowych części sekundy, poprzez jego treść, aż po identyfikację mówcy. Po jej zakończeniu prokuratorzy podejmą decyzję odnośnie ewentualnego uzupełnienia tej opinii bądź jej weryfikacji. Przypomnę, że prokuratorzy referenci już podjęli decyzję o konieczności uzupełnienia opinii zespołu biegłych w określonych obszarach, o czym informowaliśmy Państwa na ostatniej konferencji prasowej. Do czasu rozstrzygnięcia tej kwestii brak jest możliwości opublikowania zarówno całej opinii lub jej części, a zwłaszcza przedmiotowego stenogramu. Prokuratura oświadcza, że materiał ten, aczkolwiek zawiera w określonych obszarach stwierdzenia i cytaty wynikające ze stenogramu wykonanego przez biegłych, to jednak obarczony jest również szeregiem nieścisłości, zarówno w zakresie treści wypowiadanych fraz, identyfikacji mówców oraz w pewnych przypadkach opatrzony jest komentarzem nie będącym interpretacją przebiegu zdarzenia zaprezentowanego przez biegłych. Dla przykładu podam, że materiał ten zawiera przedstawienie dwóch wypowiedzi bezpośrednio po sobie, nadając im określony kontekst. W sytuacji, gdy w stenogramie biegłych pomiędzy tymi wypowiedziami znajduje się dodatkowo kilka innych wypowiedzi. Wielokrotnie podkreślaliśmy, ostatnio na konferencji prasowej, że fundamentalną zasadą jest niepublikowanie stenogramów ujawniających rozmowy z kokpitu samolotu. Tym bardziej niedopuszczalne jest przedstawianie wyników prac biegłych w tym zakresie, który nie został jednoznacznie uznany za materiał jasny i kompletny. Przekazywanie niesprawdzonych informacji ze śledztwa może nie tylko doprowadzić do dezinformacji opinii publicznej, ale też utrudnić prowadzone postępowanie przygotowawcze.
Wobec powyższego Wojskowa Prokuratura Okręgowa w Warszawie podjęła decyzję o wyłączeniu do odrębnego postępowania materiałów sprawy dotyczącej bezprawnego, publicznego rozpowszechniania wiadomości z postępowania przygotowawczego, stanowiących przedmiot dzisiejszych doniesień medialnych. To jest o czyn określony w artykule 240 i 241 paragraf 1 Kodeksu Karnego, zagrożony m.in. karą pozbawienia wolności do lat 2.